Porady od K do O. K. Kacheksja. Stan poważnego wyniszczenia organizmu spowodowany nasilonym katabolizmem białek występuje u osób długotrwale głodzących się, chorych na nowotwory lub AIDS. Kamica żółciowa. Schorzenie polegające na odkładaniu się kamieni w przewodach żółciowych. Przyczyną gromadzenia się takich złogów może być zaburzona gospodarka lipidowa organizmu, zaburzenia hormonalne lub dieta bogata w tłuszcze. Karotenoidy. Barwniki odpowiadające za charakterystyczne zabarwienie zarówno organizmów roślinnych, jak i zwierzęcych, występują w owocach cytrusowych, pomidorach i papryce. Najbardziej popularnym karotenoidem jest karoten zawarty w marchewce. Katabolizm. Procesy rozpadu odbywające się w naszym organizmie. W wyniku katabolizmu związków powstają duże ilości energii niezbędnej do utrzymania prawidłowej temperatury ciała, skurczu mięśni, także serca, czy usuwania szkodliwych produktów przemiany materii. Kazeina. Białko mleka krowiego wykorzystywana jest jako materiał budulcowy w procesie tworzenia hemoglobiny i białek osocza krwi. Kazeina jest również silnym alergenem. Keratyna. Białko fibrylarne, będące składnikiem budulcowym włosów, paznokci oraz naskórka. Kilokaloria. Jednostka, dzięki której możliwe jest zdefiniowanie wartości energetycznej pożywienia. Z fizycznego punktu widzenia jest to ilość energii niezbędna do ogrzania o 1 stopień Celsjusza 1 grama wody. 1 kilokaloria odpowiada 4,19 kJ. Kofeina. Substancja chemiczna, alkaloid występująca w liściach, ziarnach i owocach ponad 50 roślin. Najpopularniejszymi źródłami kofeiny są liście herbaty, ziarna kawy oraz obecnie coraz popularniejsze napoje energetyzujące. Wbrew pozorom kofeina nie jest substancją uzależniającą. Przy nagłym zaprzestaniu jej przyjmowania mogą wystąpić niekorzystne objawy, bóle głowy, uczucie znużenia lub senność, ale trwają one zaledwie dzień lub dwa. Konserwant. Pojedynczy związek chemiczny lub ich mieszanina przedłużająca trwałość produktów spożywczych lub przemysłowych. Najczęściej stosowanymi konserwantami są benzoesan sodu, kwas askorbinowy oraz azotyn sodu.
Ksylitol. Cukier brzozowy, coraz częściej stosowany jako zamiennik sacharozy, zawiera 40% mniej kalorii niż zwykły cukier i charakteryzuje się niższym indeksem glikemicznym, dlatego polecany jest dla osób będących na diecie lub chorych na cukrzycę. Ksylitol używany jest również do produkcji gum do żucia. Kwas foliowy. Witamina B9 lub inaczej folacyna odpowiada za wzrost, regulację i podział komórek, dlatego szczególną rolę odgrywa w przypadku kobiet w ciąży. Kwasy tłuszczowe. Związki wchodzące w skład tłuszczów jadalnych. Rozróżniamy kwasy nasycone, jednonienasycone i wielonienasycone. Laktoza. Cukier mleczny trawiona jest w jelicie cienkim przy udziale enzymu laktazy. W przypadku niedostatecznej jego ilości mamy do czynienia z nietolerancją laktozy. Leptyna. Hormon regulujący apetyt, produkowany jest w podskórnej tkance tłuszczowej i odpowiada za uczucie sytości. Likopen. Związek chemiczny z grupy karotenoidów występujący m.in. w pomidorach, charakteryzuje się silnymi właściwościami antyoksydacyjnymi, chroniącymi nasz organizm przed szkodliwym działaniem wolnych rodników. Lipidy. Alternatywna nazwa dla tłuszczów, występują w żywności pochodzenia roślinnego i zwierzęcego. W organizmie pełnią głównie funkcję budulcową, są składnikiem strukturalnym błon komórkowych i hormonów. Dzięki nim jest również możliwe dostarczanie witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. Spożywane w diecie zdrowego człowieka tłuszcze powinny dostarczać około 30% energii. Makroelementy. Pierwiastki, których dzienne zapotrzebowanie przekracza 100 mg, zalicza się do nich wapń, fosfor, sód, potas, magnez, siarka i chlor. Maltoza. Dwucukier zbudowany z dwóch cząsteczek glukozy, za sprawą swojej budowy chemicznej występuje w owocach, których materiałem zapasowym jest skrobia. Maltoza nazywana jest również cukrem słodowym. Metabolizm. Szereg przemian biochemicznych zachodzących w naszym organizmie oraz towarzyszących im przemian energetycznych. Często nazywamy go również przemianą materii. Na całość tych przemian składa się katabolizm i anabolizm, czyli procesy budowy i rozpadu tkanek. Miażdżyca. Choroba przewlekła polegająca na zwężaniu się ściany naczyń krwionośnych. Proces ten spowodowany jest odkładaniem się złogów lipidowych w postaci tzw. blaszek miażdżycowych. Nieleczona miażdżyca prowadzi do choroby wieńcowej oraz udarów.
Mikroelementy. Pierwiastki, których dzienne zapotrzebowanie nie przekracza 100 mg. Do mikroelementów zalicza się żelazo, cynk, miedź, mangan, molibden, jod, fluor, selen, kobalt oraz chrom. Nadciśnienie tętnicze. Przewlekła choroba charakteryzująca się obecnością stale podwyższonego ciśnienia krwi. Prawidłowa wartość ciśnienia powinna wynosić 120/80 mm Hg. Powyżej 140/90 mm Hg mamy już do czynienia z nadciśnieniem. Leczenie nadciśnienia polega na podawaniu leków obniżającymi wartość ciśnienia krwi, a także stosowaniu odpowiedniej diety. Nadczynność tarczycy. Stan chorobowy objawiający się nadmierną produkcją hormonów tarczycy. W przebiegu tej choroby, mimo spożywania dużych ilości kalorii, często dochodzi do nadmiernej utraty masy ciała. Zaburzenia w wydzielaniu hormonów niosą za sobą wiele konsekwencji, m.in. zaburzenia przemiany materii, kołatanie serca czy zwiększoną potliwość. Nadwaga. Nadmierna masa ciała, którą rozpoznaje się przy wartościach BMI mieszczących się w przedziale 25-29,9, spowodowana jest wieloma czynnikami: zbyt dużą podażą kalorii, zbyt małym wysiłkiem fizycznym, chorobami lub różnymi przyjmowanymi lekarstwami. Należna masa ciała. Masa ciała odpowiednia dla naszej płci i wieku. Obliczyć ją można z wzoru Lorenza. Odpowiednia masa ciała sprzyja zachowaniu zdrowia i długiego życia. Nasycone kwasy tłuszczowe. Grupa kwasów występujących w tłuszczach, charakteryzująca się brakiem podwójnych wiązań między atomami węgla w łańcuchu. Najczęściej występującymi nasyconymi kwasami tłuszczowymi są kwas masłowy, laurynowy, mirystynowy oraz palmitynowy. Nasycone kwasy tłuszczowe odpowiadają za wzrost poziomu złego cholesterolu we krwi, a tym samym przyczyniają się do powstawania miażdżycy i chorób układu sercowo-naczyniowego. Niedoczynność tarczycy. Stan chorobowy objawiający się zbyt niską produkcją hormonów tarczycy oraz zaniżonym poziomem jodu w organizmie. Osoby cierpiące na tę chorobę często mają spowolnioną przemianę materii i charakterystyczne zgrubienie na szyi, tzw. wole. Niedowaga. Zbyt niska masa ciała spowodowana niedożywieniem lub chorobami. Niedowagę rozpoznaje się u osoby, której BMI jest niższe niż 18,5.
Niedożywienie. Stan organizmu spowodowany zbyt małą ilością dostarczanych składników mineralnych. W efekcie masa ciała ulega systematycznemu spadkowi, a funkcje organizmu zostają zaburzone. Nienasycone kwasy tłuszczowe. Składnik budulcowy lipidów dzielą się na jedno- i wielonienasycone. Najbardziej znanymi przedstawicielami kwasów nienasyconych są kwas omega-3 i omega-6. Występują w dużych ilościach w tłustych rybach morskich, np. Makreli i łososiu oraz olejach roślinnych sojowym i rzepakowym. Niestrawność.